Voice Search Optimization. Optymalizacja treści pod kątem wyszukiwania głosowego. Wzrost popularności asystentów głosowych, takich jak Siri czy Google Assistant, sprawia, że wyszukiwanie głosowe staje się coraz częstsze. Optymalizacja treści pod kątem wyszukiwania głosowego obejmuje stosowanie bardziej naturalnych, rozmownych fraz, które odpowiadają na pytania zadawane w formie głosowej. Rekomendujemy dostosowanie treści do zapytań głosowych poprzez dodanie sekcji FAQ, stosowanie dłuższych fraz kluczowych, tzw. long tail keywords, i budowanie treści wokół pytań, które klienci mogą zadawać, np. jak, dlaczego czy gdzie. Optymalizacja pod kątem wyszukiwania głosowego nie tylko zwiększa widoczność strony, ale również pozwala lepiej odpowiadać na potrzeby użytkowników korzystających z urządzeń mobilnych. To strategia, która przybliża markę do klientów, ułatwiając im szybkie i naturalne wyszukiwanie informacji. Obserwuj profil media4web.pl. Teraz co 3 dni przez rok tłumaczymy hasła marketingu online.